Tutaj są nazwiska nauczycieli. Chciałbym, żebyście później sobie te nazwiska podpisywali. Jaka jest moja prośba? Ja mówiłem o tym w zeszłym miesiącu. Jeżeli chcesz się prawidłowo rozwijać, to chciałbym, żebyś się na czas tej szkoły ograniczył do studiowania, do słuchania tych nauczycieli i ludzi, którzy dają te poselstwa. Dlaczego to jest to zestawienie? Bo jest to zestawienie, które przynosi realny sukces. Realny. Jesteś człowiekiem, który może wszystko przyjmować. Tylko to jest jak... To jest, duchowy rozwój jest jak dieta. Jest tam jakaś dieta. I ta dieta, ona definiuje to, co się będzie z tobą później działo. Ja na przykład często słyszę na siłowni takie teksty, ludzie mówią, że o, nie ma znaczenia, co będę jadł, bylebym ja ćwiczył i tak dalej. Ja mówię, to jest nieprawda, że nie ma to znaczenia, no bo to ma kolosalne znaczenie. Rozumiesz? Dlatego, że jedzenie, ono później tworzy twoje ciało. Rozumiesz? Będziesz jadł parówki, będziesz jak parówka. To jest bardzo proste. Co jesz, taki później jesteś. To jest bardzo ważne. To, co przyjmujesz i wiesz, oczywiście istnieje rozwiązanie na jedzenie. Cokolwiek byście trującego zjedli, wypili, nic wam nie będzie, ok? Ale to dotyczy tego, że żyjemy dzisiaj w takim świecie, w jakim żyjemy i ja wiem, że nam nic nie zaszkodzi. Ale jeżeli ja chcę się budować i dobrze się czuć, to ja sobie robię dietę. Ja robię dietę. I teraz ci ludzie naprawdę dokonali bardzo dobre świadectwo dali. Jeżeli połączycie, oczywiście ci ludzie mogą się w niektórych kwestiach w pewien sposób nie zgadzać, ale musimy pamiętać, że objawienie każdego człowieka gdzieś się kończy. Nie ma czegoś takiego, że ludzie są doskonali i skończeni w swoich objawieniach. Rozumiecie? Dlatego każdy z nich gdzieś się kończył, z tych ludzi, ale spuściznę, którą zostawili, prawda, można dzisiaj przyjąć jako naprawdę bardzo silną apostolską naukę. Bardzo silną apostolską naukę. Jeżeli ich połączycie, to zrobicie bardzo, bardzo dobre zestawienie. Czytajcie ich książki. Jeżeli znasz angielski, to słuchaj ich głoszeń po angielsku, ich nauczań.
Jeżeli chodzi tutaj o Johna Osteena, bardzo proszę nie pomylić go z jego synem. Jego syn Joel, pastor obecnie jednego z największych kościołów na świecie, nie ma nic wspólnego, okay, z głębią przekazu jego ojca. Więc nie pomylcie go. Noszą te same nazwisko i na tą samą literkę zaczyna się ich imię. Ja mówię o Johnie, który jest już u Pana i który naprawdę zrobił potężną robotę. I zostawił bardzo mocny system nauczania. Joseph Prince, który jest człowiekiem, który jest skoncentrowany na łasce. I on tak naprawdę właściwie tylko o tym głosi. Wiele innych rzeczy, które on głosi, mogą być dla ciebie niepełne i tak dalej, ale jeżeli chodzi o cały przekaz łaski, jest w tym fachowcem. Okay? Chciałbym, żebyście czytali książki tych ludzi, słuchali ich głoszeń i zestawiali to ze sobą. I moja wielka prośba, zróbcie sobie dietę na czas tej szkoły. Przez ten rok odsuńcie inne rzeczy. Naprawdę, tych głoszeń, książek, tego wszystkiego jest full. Full. Tak naprawdę ci ludzie wypełnili pewną przestrzeń. Oczywiście zrobisz jak chcesz, ale chcę ci dać dietę. Po prostu. Skorzystasz z tego. Jak ta szkoła cię wzmocni i ugruntuje i będziesz sobie mógł ciebie potem słuchać, czytać, co będziesz tam chciał. Chociaż prawda jest taka, na przykład jeżeli chodzi o moje życie, że ja dzisiaj po pewne źródła w ogóle nie sięgam. Wiecie czemu? Wiecie, co w ogóle definiuje psa pasterskiego? Psy mają słaby wzrok, ale świetny węch. I wiesz, pies, jak wilk się przebiera za owcę i włazi tam w te stado, to pies nie musi go widzieć, ale on go wyczuje. Ja dzisiaj wyczuwam różne rzeczy, wiesz? W duchu zaczynasz mieć przekaz. Podchodzisz do pewnej rzeczy i mówisz, ups, troszkę mi to śmierdzi prawem. Tak? Na przykład ogólnie pojęty ruch proroczy, który dzisiaj bardzo mocno działa, tak? Masowo zajmuje się straszeniem ludzi. Od 2012 roku było 6 końców świata. Nie wiem, czy zauważyliście. 6 razy czerwone księżyce się schodziły ze sobą. Pamiętasz? Ostatnio to przegapiłem, bo miałem ewangelizację, wiesz? Tu się ty mówi, miał być koniec świata, dzisiaj mówię, Boże, faktycznie, nie? Zapomniałem. Rozumiesz, o co tutaj chodzi? Zauważ, co to jest. Putin na nas napada nie wiadomo od kiedy już, nie? Prorocy już dawno ustanowili, co będzie, tak?
Wiesz, jaka jest dobra informacja? W ogóle nie napadnie na nas Putin. Taka jest w ogóle informacja. W ogóle. W ogóle jest lepsza informacja jeszcze. Wiecie, jaka jest lepsza informacja? Że w ogóle taki jest zapis w Biblii, że do końca nie ustanie siew ani zbiór. Nie będzie wojny jądrowej, nie będzie takich rzeczy. To jest smutna prawda dla ruchów proroczych, nie? Nie będzie. I co? Normalny, biblijny koniec świata będzie. Tak jak trzeba. Do końca nie ustanie siew ani zbiór. Do końca. Rozumiesz? Do końca. Nie będziemy siedzieć w schronach i tak dalej, i tak dalej. Proszę, słuchajcie tych ludzi. Chciałbym też bardzo was prosić, żebyście słuchali moich fundamentów wiary. One są dostępne na stronie do kupienia. Można je kupić przez stronę jozue.pl. To jest nasz sklep. Można sobie tam zamówić i po naprawdę takich hurtowych cenach w zasadzie kupywać sobie zarówno książki, jak i inne publikacje. Można tam kupić na MP3 Fundamenty Wiary, a również te Fundamenty Wiary są dostępne w internecie na portalżycie.pl i tam sobie można oglądać. Również jest nagranych w tej chwili 6 moich nauczań, które nazywają się Podstawy Chrześcijańskiej Nauki, gdzie rozwiązane są sprawy również... No, musimy zamknąć. Możemy uchylić tam okno, jak ktoś chce. Są tam sprawy, rozwiązane sprawy związane z sądem. Są sprawy rozwiązane, które rozwiązują temat sądu wiecznego i tak dalej, i tak dalej i wszystko, co mówi o tym Pismo Święte. Za chwilę też będą dostępne w systemie MP3. Także w tej chwili ściągnijcie je sobie z internetu i słuchajcie tego, to są naprawdę ważne rzeczy. Dzisiaj też będzie można sobie, jak chcecie, kupić książkę, pierwszą książkę, którą napisałem, Nowe Narodzenie, Początek Drogi. Będę książki pisał do końca dni, które tutaj będę na ziemi, bo trzeba po sobie jak najwięcej pozostawiać rzeczy. Mamy już świadectwa nawróceń po przeczytaniu tej książki. Książka kosztuje 10 zł i można ją dać komuś potem jako traktat do przeczytania. Naprawdę dla ludzi, którzy nie wierzą w Boga albo ludzi religijnych, to jest świetny materiał, żeby oddali swoje życie Jezusowi. Także zachęcam, żeby też tą książkę nabyć. Ja chcę zrobić teraz jeszcze jedną rzecz. Chciałbym, żebyście sobie zanotowali, ci z was, którzy notujecie, chciałbym, żebyście sobie, przyjaciele, zanotowali kilka wersetów biblijnych do rozważania na temat łaski i żebyśmy zamknęli ten temat.
Więc to jest 7 wersetów, które chciałem, żebyście sobie zanotowali. I będzie pierwsza rzecz, żebyście rozważali temat, to jest list do Rzymian 6, 6 rozdział, od 4 do 11. Rzymian 6, 4, 11. Tożsamość śmierci i życia. Żebyście te rzeczy rozważali. Po drugie, Rzymian 4, 3, 5. Rzymian 4, 3, 5. To jest sprawiedliwość w Nowym Przymierzu. Potem Kolosan 2,14. 2,14, tak. Kolosan 2,14. Tam jest opis tego, że musimy pracować nad świadomością, iż wymagania Boże wobec nas zostały zaspokojone. Bóg jest zaspokojony wobec nas. Potem jest Kolosan 2,15. Świadomość klęski szatana. Poniósł klęskę szatan. Piąta rzecz to jest Rzymian 5:1, 2. To jest zaufanie w Boże doskonałe prawidła. Rzymian 5:1, 2. Szósty to będzie Kolosan 2, 16, 23. I to mówi, głównie będzie to werset, i to 20, będzie główny werset do rozważań. Czyli nasza wolność od praw, które są wokół nas, również praw fizycznych wielu, praw społecznościowych, wielu, wielu, wielu praw, które nas otaczają. I ostatnia rzecz do rozważania to jest druga Księga Kronik 17:6. To jest odważne decydowanie. Rozważcie te rzeczy i niech to będą taka praca domowa dla was. To będzie jakby zamknięcie tematu łaski. Agatka, przewróć na drugą.